Slocie. W pierwszym slocie.
Na zachód mówili, jak wychodzimy. Więc jak wyjdziemy z tutaj z
To tutaj.
Wykryto urządzenie, kamera Nikon.
tego jeziorka małego, no to zobaczymy, gdzie są boje ustawione. Ale generalnie docelowo płyniemy później po tym jednym biegu do Quayside. Tu składamy maszt i
Barack Obama. Słyszeliście? Barack
O fuck, i na Mamry?
przepływamy, i przepływamy na Mamry do
Nie przeklinaj.
M.
Kietlic.
M.
I tu będzie drugi bieg po obiedzie.
Live view.
Tutaj obiad i po obiedzie tutaj mamy drugi bieg.
Jest ten, co powiedział, że możesz robić. Tu masz ostrość.
Albo zobaczymy, ile tam będzie, w zależności od tego, jak z czasem.
I tu i okej, robisz ten.
No i wracamy potem z powrotem, nie?
A wszystkie trasy biegu są takie w kółko?
Nie, nie, bo jest zamknięta teraz lustro.
Jak pies za piłką, czy...
Nie, ta tutaj jest, no.
Ale cele robi?
<clears throat> Na ma...
Nie, nie, Kuba do... Ten mój telefon, co?
Nie mamy żadnego telefonu.
Mój macie, z ładowarką.
Jaki telefon, ej?
O nie. Co potrzeba? iPhone, Nokia, Sony Ericsson? Dobra.
O, to, to weź tą moją daj, zepsutą.
Zapisałeś ten numer?
Ja bym brał iPhone'a.
Zapisałem sobie ten numer, tak. dziewięć dziewięć siedem.
O, o, one, eight, nine, nine, nine.
<laughs>
Mam tylko taki, jest ładowarka, ale z papierami jest gorzej.
Co ty, telefon komórkowy z kablem?
Nie wiem jak.
Bez sensu.
Tak, tak. Nie ma papieru.
Ty weź tę rurę ode mnie.
Ty, słuchaj, rura jest dobra.
A to jest nasza trasa.
Na zdrowie.
Muszę nastawić ostrość i zrobię to na dobre.
This is ours.
Jedziesz, na, na białej czapce.
Ej, zobaczcie, oni już wypłynęli.
No pogięło ich?
A koszulki?
Barakutasy.
No, dobra, schowajcie to, ja sobie to potem przeczytam.
Właśnie, co z tymi koszulkami naszymi?
Czyli na razie nie rozkładamy w ogóle ża żagli nic.
Piotrek.
No dobra.
Będziecie koszulki rozdawać?